Tinga, tinga, tinga.
Opowieści z Tinga Tinga.
Tinga, tinga to nasz kraj, który przypomina raj.
Opowiadasz.
Jeśli lubisz dziwić się, Tinga Tinga pełne dziwów jest.
Uwierzysz, jeśli chcesz.
Czemu drzewa lubię ja?
Czemu trąbą robię
Ja powoli.
Szybka ja!
Skórze mojej futra brak.
Tak?
Nie wiesz czemu właśnie tak. O tym będzie.
Słuchaj, bracie!
Odnajdziesz Tinga ślad.
Tinga, tinga, tinga.
Afrykański kraj.
Opowieści raj.
Tinga, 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 tinga.
Gdy znów pytasz jak? <laughs> Ja powiem tak! Dlaczego żaba rechocze?
La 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 la.
Dawno temu żaba nie tylko rechotała, ale potrafiła śpiewać. A wtedy wszystkie zwierzęta z krainy Tinga Tinga przychodziły słuchać. Jumbo małpy!
Spokojnie, małpy.
Żaba śpiewać ma, więc posłuchajcie, żabi śpiew cudowny jest.
W piosence nut świat pozbawiony bywa wad. Nie potrzebuje już słów mój śpiew. Śpiew bez słów odbywa się i nie szuka słów mój śpiew. Słów nie potrzeba, żeby śpiewać i nie szuka słów mój śpiew. Yeah, yeah, yeah. Tip, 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 ba, du, tu, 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 ba, ba. Śpiew bez słów odbywa się. Yeah, yeah, yeah. Ła, pa, pira, para, pa, para, ła, pa, pira, para, pa, pa. Śpiewam. Nie szuka słów mój śpiew. Asante sana. Dziękuję wam bardzo. Dziękuję, dziękuję bardzo. Asante.
Bellissimo, brawo, jeszcze!
Pięknie, żabo.
Pięknie, żabo? Czyście powariowali? To jest żaba!
Może wygląda jak żaba, ale śpiewa jak anioł.
Nie mogę w to uwierzyć! Ach, to straszna hańba!
Jelele, co za głos.
Jaki głos? To nie w porządku! Nie w porządku, mówię wam!
Wrono, o co chodzi?
Wasza wysokość, to nie w porządku, żeby żaba śpiewała. To my, ptaki, powinniśmy śpiewać. Stąd wzięła się nazwa Ptasie trele.
Zgadzam się z wroną. Gdzie nasz honor? Lew ryczy, wąż syczy, a ptak śpiewa.
Ptak śpiewa, ptak śpiewa!
No, większość z nich śpiewa. Wy, papugi, gadacie i naśladujecie. Papugujecie.
Nieprawda!
Wiesz, że prawda.
Wiesz, że prawda?
Widzisz?
Kosza, dosyć! Proszę was, zachowujcie się. Żaba śpiewa bardzo ładnie. Nie mamy prawa jej tego zabronić.
Brawo.
Wrona ma rację. Ptaki są mistrzami śpiewu.
Nie żaby!
Żaby nie, to każdy wie, nie.
Nie żaby, nie żaby, nie żaby!
Indege, ptaki! Możecie śpiewać razem. Żaba zaśpiewa w duecie z waszą najlepszą skrzydlatą śpiewaczką, Wroną.
Wybacz, wasza wysokość, ale co to jest duet?
Duet to dwa głosy śpiewające razem.
To brzmi dobrze, to brzmi słodko. O tak.
Zgadzasz się, Wrono?
Żaba i wrona w duecie.
Nie mogę się doczekać. Ptaki?
Ale jeśli będą śpiewać w duecie, to jak poznamy, kto śpiewa lepiej?
To nie będzie duet, tylko pojedynek!
Wybacz, szanowny orle, co to jest pojedynek?
To walka na głosy do upadłego. Tak, tak.
Lew nie to miał na myśli.
Ale tak właśnie będzie. Pojedynek, nie duet.
Duet to, a może nie?
Pojedynek, nie duet!
Duet to, a może nie?
To było cudowne, żabo. Kiedy śpiewasz, wszyscy są spokojni i szczęśliwi.
O, naprawdę tak myślisz?
Ja wcale nie myślę, ja to dobrze wiem.
<laughs> Niezłe.
Jumbo, żabo.
Jumbo, wrono.
Chciałabym ci pogratulować bardzo udanego wczorajszego koncertu.
Ach, dziękuję. <laughs> Pewien mały ptaszek mi powiedział, że ty też potrafisz pięknie śpiewać.
<laughs> Bardzo mi pochlebiasz. Właściwie zastanawiam się, czy nie zaśpiewałbyś ze mną. No wiesz, w duecie.
Zaśpiewać z ptakiem w duecie? Wielki zaszczyt.
Dzisiaj?
Będę zaszczycony.
Doskonale! Duet nad wszystkie duety!
<laughs>
Nie ufam wronie. Za dużo kracze.
No, ja dużo skaczę, a mi ufasz. <laughs>
Skakać to nie to samo, co krakać. Coś mi tutaj nie gra.
Będzie duet!
Wrona i żaba w duecie dziś wieczorem przy stawie.
<laughs> Duet!
Niech ma.
Szybciej, żółwiu, bo spóźnisz się na koncert!
Ona ma test. Czy żaba już wie, że duet to jest?
Hej!
Wrona z żabą w duecie?
Dzisiaj!
Przekaż dalej.
Duet, przekaż dalej.
Duet, przekaż dalej.
Duet, przekaż dalej. Uuu.
Czy żaba już to wie?
Pamiętaj, Wrono, musisz śpiewać długo i nie możesz skończyć wcześniej od żaby. To twój głos musimy usłyszeć jako ostatni.
To pojedynek, nie duet!
To pojedynek, a nie duet!
Cii, żaba nie może się dowiedzieć.
A, nie może się dowiedzieć! Nie może się dowiedzieć!
On nie dowie się.
Śpiewam cicho na twą cześć, na głosy dwa tą pieśń.
Znacznie lepiej zabrzmi śpiew, kiedy duet stworzyć chcesz.
Znacznie lepiej zabrzmi śpiew, kiedy duet stworzyć chcesz.
Shubidubabba, shubidubabba, shubidubabba,
Podoba mi się głos żaby. Wyzwala we mnie bestię.
Nieźle jak na żabę. Nie dorównuje wronie. Ma za niski głos.
Słuchajcie, wrona nieźle śpiewa.
Żaba śpiewa lepiej. Wrona śpiewa wyżej.
Ale śpiew żaby ma duszę, a to najważniejsze.
Niepotrzebnie się martwiłam. To najpiękniejsza pieśń, jaką kiedykolwiek słyszałam. Duet nad wszystkie duety. Pojedynek, nie duet! Nikt nie może się dowiedzieć, a zwłaszcza żaba! O, to nie duet? O!
Zaraz całkiem zachrypną.
Szubidu, szubidu, szubidu.
Niech już przestaną, zupełnie stracą głos.
Żabo, dość! To nie duet, to pojedynek do utraty tchu. Przestań już!
Tosza, stop! To nie jest duet, to pojedynek!
To straszne, okropne.
Dobry znak, a nie żaba.
Ani żaba, ani jakiekolwiek inne zwierzę nie będzie śpiewać lepiej niż ptaki.
O nie, spóźniłem się na duet?
To był pojedynek. Żaba może już tylko rechotać. Może już tylko rechotać.
I dlatego żaba rechocze. Śpiewała tak głośno i tak długo, że zupełnie straciła głos. Wrona też już nie śpiewa. Za to papuga...
Za to papuga! Za to papuga!
Cóż, to już całkiem inna historia.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Studio Publishing. Dialogi Małgorzata Kochańska. Reżyseria Dorota Kawęcka. Dźwięk i montaż Jacek Kacperek. Kierownictwo muzyczne Piotr Gogol. Kierownictwo produkcji Aneta Staniszewska. Wystąpili Maciej Fala.